Najnowsza książka Andrzeja Ruteckiego. Pasterz, nauczyciel, męczennik. Arcybiskup Antoni Julian Nowowiejski tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden. Pasterz, nauczyciel, męczennik. Te słowa w pełni oddają życie i działalność biskupa Antoniego Juliana Nowowiejskiego, ordynariusza diecezji płockiej oraz tytularnego arcybiskupa sylieńskiego, wielkiego Polaka i patrioty. Publikacja Andrzeja Ruteckiego jest przykładem nowoczesnej hagiografii. Autor jest wnikliwym badaczem, a jednocześnie sprawnym pisarzem. Jego pracę czyta się z wielkim zainteresowaniem, bo też język jej jest wręcz erudycyjny. Jest to pisarstwo aksjologiczne i religijne, bo pragnie odbiorcę utwierdzić w systemie wartości przedstawianej postaci.